Siemanko, siemanko, witam wszystkich po długiej przerwie. Chciałem tylko taki szybki filmik wrzucić wam odnośnie tego, co się dzieje tutaj teraz w Anglii z paliwem. E, wczoraj przez cały dzień byłem na jedenastu stacjach benzynowych. Na żadnej nie było paliwa, na jednej był tylko diesel. E, tutaj na tą, na którą teraz jadę, się dowiedziałem, że w niedzielę o szóstej rano będzie można zatankować, że będzie paliwo. Więc e, jest niedziela, szósta, szósta z kawałkiem. E, I co, no i jadę, zobaczymy. Już mijałem dwie stacje. Na jednej, e, na jednej z nich, na pierwszej ze stacji, tutaj zaraz koło mnie, e, było paliwo, ale kolejka była tak z pół godziny, podejrzewam, może troszeczkę dłużej. Więc stwierdziłem, że zaryzykuję, pojadę tutaj na tą stację, bo ta stacja jest, wydaje mi się, że powinien być mniejszy ruch tam. Eee, mijałem, mm, mijałem jedną stację, w sumie dwie. Na pierwszej, tak jak mówiłem, była, było paliwo, na drugiej e, druga ciągle bez paliwa. No i zobaczymy teraz, czy tutaj będzie, czy nie będzie. E, no mam nadzieję, mam nadzieję. No tak mi ten pracownik tej stacji benzynowej powiedział, że jeśli chcesz zatankować, przyjedź jutro o szóstej rano. No ja wstałem o szóstej, więc jest koło szóstej trzydzieści teraz. No zobaczymy, zobaczymy. Zaraz tam będziemy. Tutaj już dojeżdżamy, tylko na tym rondzie w lewo, później w lewo. I albo będzie, albo nie będzie. Jeżeli nie, no to będę żałował, bo będę musiał wracać, bo będę musiał wracać do, na tą stację, na którą już stałem. A wczoraj w ogóle w jednej kolejce stałem gdzieś, ja wiem, z godzinkę, może lepiej, po to tylko, żeby się dowiedzieć, że po, po godzinie stania w kolejce, że nie ma, że nie ma paliwa. Więc tak to jest naprawdę. Ludzie, aha, paliwo jest, bo już tutaj jest kolejka, widzę, jest dużo mniejsza niż na tamtym, niż na tamtej stacji. Czy jest paliwo, czy nie ma? Albo dopiero tankują, nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Stacja jest tam. Stoją trzy auta, czwarte dojeżdża. No nie wiem, ja tutaj postoję i zobaczymy. Dziwne.
No to sytuacja jest taka, że tam, gdzie mi mówili wczoraj, że o szóstej będzie paliwo, czekają na cysternę, to się chyba mówi, chyba tak. A ten samochód z paliwem miał być o szóstej rano, e, nie przyjechał. Więc lipa, jadę z powrotem na tą pierwszą stację, na której było paliwo. Podejrzewam, że będzie teraz dużo większa kolejka, no ale cóż, no. Zobaczymy. A tak w ogóle to paliwo to nie jest jedyna rzecz, której nie można dostać, bo od jakiegoś pół, półtora tygodnia e, nie mogę nigdzie w żadnym sklepie kupić normalnej wody. E, gazowana była, ale nie gazowanej wody od tygodnia z kawałkiem nigdzie nie mogę kupić. Byliśmy też w kilku supermarketach, nigdzie nie mają. Jak wiecie, wszystko to jest z powodu braku kierowców ciężarówek. Taka sytuacja z paliwem niby jest tylko przez czterdzieści osiem godzin. No zobaczymy, zobaczymy. No ja paliwo potrzebuję, żeby jutro do pracy pojechać, więc nie wiem, nie mam za dużo opcji, bo też za dużo nie mogę jeździć, bo już jestem na rezerwie, no ale zobaczymy, zobaczymy. Tak jak mówiłem, wracam się na tą pierwszą stację, na której wydaje mi się, że paliwo jest, bo była kolejka. No zobaczymy, postoimy chwilę i zobaczymy. I zobaczymy, bo może się okazać tak, że będę stał, a jest tylko diesel, albo... Albo... Albo nie wiem, ludzie po prostu sobie jadą po kawę, bo panikują, że za chwilę jej nie będzie nigdzie, nie, nie wiem. No zobaczymy. Tak, auta jak stały tutaj tak stoją. No my z tej strony teraz sobie wyjdziemy, to może troszeczkę szybciej się uda. No zobaczymy, zobaczymy. Mhm. Nie, no jest troszeczkę chaos, jak widzicie. Wszyscy próbują. Tak, jest, ciągle paliwo jest, więc teraz będziemy stać. No to jest kolejka tutaj. Tam. No jest trochę tutaj tych aut. No zobaczymy, zobaczymy. Tutaj wjechał pod prąd, kłócą się teraz, bo ten tym vanem wjechał pod prąd, nie chce się wycofać, bo korek z tyłu jak cholera. <laughs> Tutaj się ktoś też kłócił. Ale jaja. A, jedzie?
No nieźle, naprawdę nieźle. A ja, kiedy ja tam dojadę, to cholera wie. No i tak, człowiek tu sobie czeka w kolejce spokojnie. Mniej więcej wie, gdzie są kolejki. A tu nagle się ładuje jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć samochodów bez kolejki, blokują całą drogę. I wszystko jest w porządku. Sytuacja jest taka, stoję już dwadzieścia minut. Naprawdę jaja tu się niezłe dzieją. Ludzie pod prąd jeżdżą. Tam jest kolejka. No jestem na rondzie cztery, cztery te, cztery drogi na rondzie. Z każdej strony korek. Ci, którzy nie stoją po paliwo, to jeżdżą pod prąd. <clears throat> Mam nadzieję, że zanim tam dojadę, to nie będzie takiej samej sytuacji jak wczoraj, że paliwo się skończyło. No zobaczymy. No słuchajcie, chyba się udało. Jestem następny w kolejce, więc chyba się udało. Jedynie mi zajęło półtorej godziny, a tutaj macie z każdej strony ludzie jeszcze czekają. Półtorej godziny, żeby zatankować auto. No naprawdę super. Od szóstej do siódmej trzydzieści trzy. No słuchajcie, moi drodzy, po prawie po godzinie czterdziestu pięciu minutach udało mi się zatankować auto. Wracam już do domu. Miałem nagrywać, ale, e, ale stwierdziłem, że nie. Całe to tankowanie, ale stwierdziłem, że nie, bo ludzie i tak, i tak nie byli zbyt zadowoleni z tego, że trzeba czekać długo, więc mówię, nie będę tutaj nic nagrywał. No i co, wracam do domu, no i podejrzewam, że się wkrótce coś odezwę. To trzymajcie się.